Mieszkańcy mogą już korzystać z mostu łączącego Łączki Jagiellońskie z Wojaszówką. Przeprawę uroczyście otwarto po prawie rocznych pracach budowlanych. Most ma sześćdziesiąt metrów długości i blisko dziesięć metrów szerokości.
Jest nowy most w krótkim, w krótkim czasie, bo, bo ponad dwa miesiące wcześniej będzie oddany do użytku. No, wybudowany bezkonfliktowo. Firma sprawiła się, spełniła swoje oczekiwania bez żadnych konfliktów, bez żadnych problemów, bez żadnych aneksów. To, co było w przetargu, zrealizowane, szybciej zrealizowane i naprawdę piękny most.
Mieszkańcy Wojaszówki, jak i okolicznych miejscowości od lat wyczekiwali budowy nowego mostu, który zastąpi prowizoryczną przeprawę na rzece Wisłok.
Ta budowla tak naprawdę była wybudowana czynem społecznym przed wojną jeszcze, kiedy Niemcy stary most wysadzili. No i ten most czekał tyle lat na modernizację.
Inwestycja nie zostałaby zrealizowana, gdyby nie rządowe dofinansowanie.
pięć milionów złotych dofinansowanie z Polskiego Ładu na modernizację mostu w Łączkach Jagiellońskich, która łączy poszczególne miejscowości gminy Wojaszówka, no ale też służy oczywiście i mieszkańcom gminy, i też przyjeżdżającym.